A, to jest bez znaczenia.
Skoro wygrałeś, to należy ci się nagroda, Wiktorio. Z dobrze poinformowanego źródła wiem, że wygraliśmy przetarg.
Naprawdę?
No?
Super!
No wiesz, wiem to nieoficjalnie, ale jeszcze nigdy nie zdarzyło się tak, żeby zmienili zdanie po zarządzie.
Stary, no to kamień z serca. Wypływamy na szerokie wody.
To na jak szerokie? To ogromna robota. Ewa!
Dzwoniłam do agencji, powiedzieli, że tutaj jesteś.
Tak?
Chciałam ci powiedzieć, że dzisiaj wyjeżdżam.
Dokąd?
Do Rozdrażewa, do Wernera. Ty wiesz, że ja znalazłam klientów na tę jego pracę? Zrobił furorę, tak jak się spodziewałam. Pojedziesz ze mną?
Dzisiaj? Nie bardzo mogę, Ewuś. I tak Wiktor cały czas za mnie haruje.
Masz rację. Tak, tylko zapytałam.
Pożyczę ci samochód.
Nie, nie. Michał mi pożyczył. Dziękuję.
Ewa? Co się dzieje? Przecież widzę. Powiedz.
Adam, nie zdziw się, jak zadzwonisz do mnie i usłyszysz głos Bogdana. Znowu się do nas wprowadził. Zamieszkał u nas. Ja nie mogłam temu zapobiec. Zresztą ja nie mam prawa, dzieci go potrzebują.
Gdzie śpi?
Nie bądź głuptas. Na kanapie w salonie zadowolony?
To znaczy ten jego powrót...
Nic nie znaczy. Absolutnie nic.
Ewa, ja cię kocham, rozumiesz?
Ja też cię kocham. Zadzwonię. Zadzwonię, jak wrócę, dobrze? Cześć, Wiktor!
Tak? Bilety?
Cześć, Wiktor.
Jakie bilety? A, rozumiem. Wiktor?
No?
Kasia dzwoni z sekretariatu. Mówi, że przynieśli bilety na wesele Figara. Pyta, czy mają być 4.
Tak, zgadza się.
Tak, dokładnie, mają być 4. Dziękuję. Kamila dała się namówić na operę?
Owszem. A co cię tak dziwi? Na całe szczęście nie wszyscy mają taki barbarzyński stosunek do opery jak ty.
Rozumiem, jak ktoś ma hopla na pewnym punkcie, to trudno mu cokolwiek wytłumaczyć. A ja znam tę twoją tajną namiętność, ale swoją drogą dziwi mnie, że Kamila też ją podziela.
A nie tylko Kamila. Zabieramy też Zosię. Ty wiesz, że ona zna się na operze prawie tak samo dobrze jak ja.
Prawie tak samo dobrze jak ty. Niemożliwe. Wiesz, twoja zdolność do tworzenia duetów ostatnio mnie zadziwia.
Uff. Daruj sobie te brudne myśli, dobra? Zosia będzie z narzeczonym. Jak widzisz, po prostu potrafię.
Wchodź, wchodź. Nareszcie. Tak długo cię nie widziałam.
Nie przesadzaj.
Nie przesadzam. Bardzo długo nie dawałeś znaku życia.
Naprawdę tak długo? Wiesz, ciągle w drodze.
Pewnie jesteś głodny. Chodź.
O kurczę.
Coś się stało?
Nie, nie, to bardzo tego elegancko. Ktoś ma przyjść?
No co ty, no przecież to dla ciebie. Siadaj. Zaraz podam zupę. Trzymałam na gazie, żeby była gorąca. Rosół. Zawsze mówiłeś, że lubisz.
Pewnie, że lubię. Kto nie lubi? Tylko ja...
Ale ze mnie gapa, pewnie chcesz umyć ręce, no pewnie po takiej drodze. Tam jest ręcznik, a może się chcesz wykąpać?
Nie, nie.
Romek, wiesz, poznałam świetnych ludzi. Dziś wieczorem pójdziemy z nimi do opery. Co ty na to? Tyle czasu byłeś w drodze. Trzeba się jakoś ukulturalnić, tylko proszę cię, nie mów, że nie lubisz opery. Jak zobaczysz Wesele Figara w tym wykonaniu, na pewno polubisz. Wiesz, ja w ogóle uważam, że człowiek nigdy nie powinien z niczego rezygnować. No wiesz, mówić, że to nie dla niego, że się nie zna. Nikt nie rodzi się znawcą niczego, a im bardziej się na czymś znasz, tym bardziej to lubisz. Zgadzasz się ze mną?
Słuchaj, Zosiu, musimy porozmawiać.
Tak, musimy. Przez telefon jakoś nie można tak o wszystkim mówić, prawda? Ale myślałam, że po obiedzie.
Chyba lepiej teraz.
Może masz rację? Dobrze. Słuchaj. Ja... To znaczy my...
Nie będziemy się więcej widywać.
Jak to, co ty mówisz?
To co słyszysz? Ja muszę ci to w końcu powiedzieć. Ja nie chciałem tego mówić przez telefon. Ja... No wiesz, ja mam kogoś.
Masz kogo?
Tak. Ja nikogo nie chcę oszukiwać. Poznałem ją we Włoszech. Na imię ma Giulietta. Jesienią bierzemy ślub. To wszystko. Przykro mi naprawdę. Mam nadzieję, że nie miałaś w stosunku do mnie jakichś planów, nie? Miło było. Zachowajmy wspomnienia, nie? Chyba lepiej pójdę.
Monika?
Adam?
Co ty tutaj robisz?
Jak widzisz, sprzątam.
To jakiś żart. Ty w roli gosposi.
Po prostu pomagam twojej cioci.
Cioci?
A co? Kiedy mnie wyrzuciłeś z domu, nie miałam gdzie się podziać.
Ja cię nie wyrzuciłem. Prosiłem tylko, żebyś się gdzieś przeniosła.
Wyrzuciłeś, a zresztą co to za różnica?
Ogromna.
No w każdym razie twój wuj mnie przyjął i nie muszę się już więcej błąkać.
Przyszłaś do Laudańskich prosić ich o mieszkanie? Wiesz co, ty jesteś po prostu niesamowita!
O co ci chodzi? Zeszłam ci z oczu.
Najwyraźniej niezupełnie!
To co? Chcesz, żebym umarła?
Przestań histeryzować. Powinniśmy się rozstać. Nie pasujemy do siebie. Przecież rozmawialiśmy na ten temat tyle razy. Takie rzeczy się czasem zdarzają.
Mówisz tak, żeby mnie zdenerwować.
Co tu się dzieje?
Nic ciekawego, wujku.
Adam, co to za awantury?
Ja nie robię żadnych awantur.
Moniko, pozwolisz, że ja porozmawiam z Adasiem. A ty idź do siebie.
Dobrze.
Do siebie? No ja się chyba przesłyszałem.
Przestań. Nie miała się gdzie podziać, więc przyszła do nas. Co, mieliśmy ją wygonić? Wystarczy, że ty to zrobiłeś.
A więc i wy jesteście przeciwko mnie. No w takim razie doradź mi, wuju, co ja mam w takiej sytuacji zrobić? Ożenić się z nią?
Z kobietą, której nie kocham?
Kiedyś
Kiedyś było zupełnie inaczej. Albo wydawało mi się, że jest inaczej. No dobrze, zrobiłem błąd, popełniłem go, ale czy mam za to płacić do końca życia?
mógłbyś być przynajmniej dla niej trochę milszy.
No staram się. Ale nie przypuszczałem, że ją tutaj zastanę.
Powiedziała, że nie ma się gdzie podziać, no. A żeby coś sobie wynająć, to powinna mieć pracę. A może ty byś mógł jej coś znaleźć?
Ja myślałem o tym. Ale ona nic kompletnie nie potrafi. Nie mogę jej nikomu polecić, bo wyjdę na kompletnego kretyna.
Czekaj, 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 czekaj. A u ciebie?
U mnie? Wiktor ostatnio przyjął jakąś osobę. Nie, nie no. U mnie nie ma miejsca.
Poczekaj chwilę, ja po nich pójdę. <clears throat> Zosiu! Rany boskie! Zosiu!
Wiktor, dziecko.
O Boże! Pogotowie? Przyjeżdżajcie natychmiast. Wałbrzyska 10 przez 2. Zagrożenie ciąży. Tak. Poczekaj. Ostrożnie. Spokojnie.
No więc dobrze, skoro już jest w szpitalu, to chyba możemy pójść do tej opery.
Poczekaj. Nie możemy jej tak zostawić.
Zostawić? Jest w szpitalu. Co ty jeszcze możesz dla niej zrobić?
Nie wiem, ale wydaje mi się, że ktoś powinien tu z nią być.
Już nie przesadzaj, spóźnimy się.
Kamila, przestań. Dobrze wiesz, jak mi zależy na tym, żeby pójść na to przedstawienie, ale nie mogę, no.
Ty chyba zwariowałeś. To twoja kochanka, czy co?
Przestań. Jak możesz tak mówić? Znam Zosię i bardzo ją lubię i dlatego nie mogę jej tu zostawić.
I będziemy tu siedzieć, dopóki jej nie wypiszą, tak?
Zadzwonię do Ewy.
Ewa? Mówi Wiktor, słuchaj. Stało się nieszczęście. Zosia. Tak, w szpitalu. Na Woli. Pomyślałem, że powinnaś wiedzieć.
Zachowujesz się zupełnie, jakby to było twoje dziecko.
Masz do mnie o to pretensje?
W końcu zawiozłeś się do szpitala, w porządku. Ale chyba nie będziemy tu siedzieć nie wiadomo dokąd.
O co ci chodzi? Lubię ją i nie wyjdę stąd, dopóki się nie dowiem, że z nią wszystko w porządku. To takie dziwne.
Wiktoria, w każdym razie idę.
No to idź.
Ja nie mogę tu dłużej siedzieć, można zwariować z nudów.
No to idź. Nikt ci nie broni.
Nie idziesz ze mną?
Nie.
No to cześć.
Cześć. No i co, siostra?
Zabieg jeszcze się nie skończył. To musi jeszcze trochę potrwać.
No dobrze, ale co z dzieckiem?
Nadzieja jest. Całe szczęście, że przywieziono ją tak szybko. W przeciwnym razie nie byłoby żadnych szans. Jak tylko zabieg się skończy, poinformuję pana.
Wiktor? Co się stało?
Mieliśmy iść do opery. Podjechałem po Zosię i zastałem ją w domu półprzytomną.
A co z dzieckiem?
No, nie wiadomo. Rozmawiałem niedawno z lekarzem. Jest nadzieja na uratowanie ciąży.
Pójdę do niej.
Nie, teraz nie możesz iść. Ona ma jakiś zabieg.
O Boże, to co, może jeszcze nic straconego?
Oby.
Ale co się stało?
Udało się. Ani matce, ani dziecku nic nie zagraża.
Jezu, mój Boże. Dzięki Bogu. Czy moglibyśmy ją zobaczyć?
Jest zmęczona, ale lekarz wyraził zgodę na krótką wizytę.
To chodź.
No, wszystko już jest dobrze.
Co z moim dzieckiem? Czy lekarze nie kłamią?
Nie, nie kłamią. Było ciężko, ale wszystko się udało.
Naprawdę?
Gdyby Wiktor się nie znalazł i nie zareagował tak szybko, to być może by się nie udało.
Dziękuję.
Co się stało?
Tak bardzo się starałam. Chciałam, żeby to był nasz najcudowniejszy wieczór, żebyśmy go z Romkiem zawsze wspominali. A on przyszedł taki, taki zimny, obcy. Nawet nie zdążyłam mu powiedzieć, że będziemy mieli dziecko.
A może jak się dowie, to zmieni zdanie.
Nie sądzę. Zresztą mówił, że ma jakąś Giuliettę. No, to już koniec.
Zosiu, nie myśl teraz o tym. Najważniejsze jest dziecko. Musisz dbać o swoje zdrowie.
To już koniec. Jesteście dla mnie tacy kochani.
Myślę, że pacjentka powinna teraz odpocząć. Podam pani środek uspokajający. Potrzebuje pani snu.
Czy ty wiesz, co to znaczy spłonąć żywcem? Jesteś mordercą. Mordercą, słyszysz?
A ty hipokrytą. Najważniejsze, żebyś nadal milczał, tak jak do tej pory. Nic mi już co prawda nie mogą zrobić, ale nie chcę żadnych głupich pytań i komentarzy.
Nawet nie wiesz, kogo zabiłeś. Głupcze.
No ale jak to nie mogłaś, no? Przecież umawialiśmy się, że pojedziesz dzisiaj i się z nim dogadasz.
No byłam już w drodze, ale musiałam zawrócić. Zosia trafiła do szpitala i chciałam być przy niej, no. Nie złość się, wiem, że nawaliłam, wiem.
No dobrze, ale co ja mam teraz powiedzieć klientowi?
Może jutro przedstawimy pełny wybór.
Przecież on chciał dzisiaj.
No to pojadę dzisiaj.
Teraz?
Zostaniesz w galerii?
Dobrze, tylko jedź i szybko wracaj. No ja nienawidzę takiej sytuacji. Jakoś go przetrzymam, ale ci faceci to po prostu, wiesz, jak tylko mają trochę więcej w kieszeni, to od razu stają się obrażalscy i niecierpliwi.
Dasz sobie radę. Pojadę migiem i zaraz wracam. Daj kluczyki.
No już. Masz. Ten. Tylko uważaj na drodze.
Panie Werner! Panie Werner! Panie Werner! Jest tu ktoś?
Kogo to licho niesie?
Pani Ewa?
Co się stało? To straszne. Co straszne?
A daj powiedzieć pani Ewie.
Przyjechałam do Wernera, do chaty i on nie żyje.
Jezus Maria.
Jak to nie żyje? 2 dni temu go widziałem zdrowy.
Powiesił się.
Gdzie?
No w chacie, w swojej chacie się powiesił.
Pani siada.
Niech pani się. Proszę opowiedzieć.
Ja zadzwonię, na pogotowie zadzwonię.
To jest 999.
Ile?
999.
Halo? Chciałam zgłosić samobójstwo. Znalazłam zwłoki w lesie. W chacie w lesie.
Rozdrażewo.
Rozdrażewo. Rozdrażewo! Ewa Werner. Dobrze, dobrze, dziękuję. Powiedzieli, że zaraz przyjadą.
Niech pani opowiada.
No więc ja przyjechałam po te jego rzeźby. Ja miałam rację. Ja tę rzeźbę, którą wzięłam do miasta, sprawdziło się. Znalazła zainteresowanie. Więc ja pojechałam do tej chaty. Wchodzę, patrzę, drzwi otwarte.
On nigdy drzwi nie zamykał, zawsze miał otwarte.
Patrzę zwłoki. Powiesił się. Na belce pod sufitem. Wyglądał okropnie.
Matko Boska! No co też temu staremu się we łbie pokręciło?
Dlaczego? Dlaczego on to zrobił? Zawsze zastanawiałam się, dlaczego ludzie targają się na własne życie.
No i przecież to jest grzech śmiertelny. Antoś wraca. No i co? Pani Ewa wezwała pogotowie.
Jemu raczej grabarz potrzebny. Nie wisiał długo, bo jak go odcinałem, to jeszcze nie całkiem zesztywniał, przez ręce mi przeleciał.
Pani Ewo, a jak wtedy byliście u niego z Adamem? Czy on coś gadał, czy może, wie pani, może, że coś nie ten...
Nie, nie no, zachowywał się trochę dziwnie, tak jak mówiliśmy, ale nic nie wskazywało na to, żeby...
Werner zawsze chodził swoimi drogami jak kocur.
No i co dalej, Antoś?
A co ma być?
A może go ktoś zamordował?
Głupstwa gadasz. Kogo on obchodzi?